Dzień dobry. Nazywam się Łukasz Kliś, jestem projektantem graficznym. Jestem też profesorem Uniwersytetu Śląskiego i jestem dyrektorem Instytutu Sztuk Plastycznych w Cieszynie. I dzisiaj mam opowiedzieć Wam o projektowaniu graficznym. Czym ono jest? I zrobię to, ale zanim to zrobię, chciałbym powiedzieć trochę o samym Instytucie Sztuk Plastycznych. W ogóle podejrzewam, że możecie zastanawiać się, czy na uniwersytecie jest miejsce dla sztuki. No, skoro nasz instytut jest częścią uniwersytetu, to widocznie jest. Jest, oczywiście jest miejsce dla sztuki na uniwersytecie. I jest to miejsce szczególne i ten kontekst jest bardzo istotny. To znaczy kontekst sztuka, nauka, czy nauki. Po pierwsze, mając własny instytut, zachowujemy autonomię, jeśli chodzi o naszą pracę twórczą i pracę dydaktyczną, czyli pracę ze studentami. Czyli w przyszłości z wami, jeśli zdecydujecie się oczywiście do nas zdawać. Więc zajmujemy się sztukami pięknymi w Instytucie Sztuk Plastycznych, zajmujemy się projektowaniem graficznym oczywiście, o czym będę mówił, malarstwem, rzeźbą, performancem, eksperymentami z tkaniną, komiksem, rysunkiem, fotografią, ceramiką, szkłem unikatowym. Więc paleta tych możliwości, dziedzin sztuki jest bardzo duża. A jednocześnie, ponieważ jesteśmy częścią uniwersytetu, możemy korzystać z całego dobrodziejstwa, jakie jest związane z uniwersytetem, czyli z zasobami wiedzy, z biblioteką, z kontaktami z naukowcami, z badaczami z różnych dyscyplin. I robimy to. Zdarzają się nam coraz częściej projekty multidyscyplinarne, w których współpracujemy z kolegami, koleżankami z innych wydziałów, z innych instytutów. To jest sytuacja unikatowa. To jest sytuacja, która w innych szkołach, takich monotematycznych, rzekłbym, nie jest możliwa albo jest bardzo ograniczona. U nas na uniwersytecie jest to możliwe. Wszystkich nas łączy coś, co Karl Jaspers nazwał ideą uniwersytetu, czyli taką wspólnotą studentów i wykładowców, którzy razem poszukują prawdy. Tak o tym wtedy, zaraz po wojnie II światowej, Karl Jaspers pisał. Prawdy rozumianej bardzo różnie. I również prawda jest tym i piękno, czego poszukują artyści. No więc sztuka na uniwersytecie jest ważna, jest możliwa i uprawianie jej na uniwersytecie, w kontekście uniwersytetu jest czymś wyjątkowym, jest niezwykłą przygodą intelektualną. Sztuka jest ważna. Uniwersytet Śląski ma już ponad 50 lat. Jest jedną z największych uczelni w Polsce, tego rodzaju, czyli uniwersyteckich uczelni. Instytut Sztuki ma ponad 40 lat. Instytut Sztuki tworzą ludzie, wykładowcy związani z bardzo różnymi ośrodkami artystycznymi w całej Polsce. Część profesorów, wykładowców to są absolwenci. Mamy też doktorantów znakomitych. Mamy profesorów związanych z Akademią Krakowską. Mamy profesorów związanych z Akademią Warszawską, Wrocławską, Poznańską, obecnym Uniwersytetem Artystycznym, Łódzką Akademią. Więc ten zestaw doświadczeń, który przynieśli ze sobą koledzy i koleżanki z różnych części Polski, z różnych wielkich ośrodków artystycznych, jest częścią naszego wspólnego bogactwa, naszych zasobów, które oferujemy studentom i dzięki tej różnorodności dydaktyka, czyli nasza wspólna praca studentów i wykładowców jest też bardzo zróżnicowana, pełna eksperymentów, pełna doświadczeń z różnych dziedzin, ale też z różnych sposobów myślenia, bo każda szkoła artystyczna, jak pewnie wiecie, niesie ze sobą pewien bagaż doświadczeń i nawyków. W jakimś sensie kształtuje przyszłych profesorów. Uczelnia, uniwersytet również kształtuje postawy. Uniwersytet nie jest szkołą zawodową, uniwersytet jest szkołą, która uczy wielu rzeczy potrzebnych potem w pracy zawodowej, ale nie uczy zawodu. To jest bardzo istotne. My staramy się przekazywać studentom wiedzę, umiejętności, kompetencje, to co zapisane jest w ustawie i tak pięknie nazwane, wiedza, umiejętności, kompetencje, ale również zajmujemy się ideą, zajmujemy się kształtowaniem postaw intelektualnych i postaw twórczych. To jest to, co jest najistotniejsze w kontekście bycia studentem na uniwersytecie.
No a projektowanie graficzne. Co to jest projektowanie graficzne? Jakbyśmy zapytali kogoś, czym się zajmuje architekt, to mniej więcej każdy by wiedział. Chirurg też. Ale projektant graficzny właściwie co on robi? A projektowanie graficzne, mimo że tak trudno go złapać i opisać za pomocą jakiejś jednej mądrej definicji, jest tą formą aktywności twórczej, której owoce towarzyszą nam od rana do wieczora. Budzimy się rano i patrzymy na ekran smartfona, ewentualnie na tarczę zegara. To są projekty graficzne. Idziemy do lodówki, a tam nasz ulubiony jogurt w opakowaniu. I to opakowanie też zaprojektował projektant graficzny. W naszym instytucie mamy całkiem niezły zespół zajmujący się projektowaniem opakowań. Potem sięgamy po ulubioną gazetę, a tak naprawdę włączamy oczywiście laptop, czy inny komputer albo tablet i przeglądamy wiadomości. I te wiadomości, ich wygląd też zaprojektowali projektanci graficzni. I też zajmujemy się projektowaniem layoutów, również layoutów w kontekście publikacji elektronicznych, ale nie stronimy od publikacji książkowych, ponieważ tak, jesteśmy fetyszystami, uwielbiamy zapach papieru. Chciałem pokazać Wam kilka przykładów tego, co robimy. Zaraz spróbuję to zrobić. To jest to, co zaraz zobaczycie, to jest taki, powiedziałbym, creme de la creme, jeśli chodzi o nasze dyplomy. Teraz Was zagaduję, bo jeszcze to muszę ustawić, a to tak do końca czasami nie działa, a nie chcę, żeby ten mój wykład i to moje z Wami spotkanie miało taki charakter sztywny, że ja sobie wszystko przygotuję, w sensie będę czytał z kartki. Wolę myśleć na głos. To jest bardziej naturalne. O, już prawie. Już prawie. Co pewien czas, co kilka lat wydajemy albumy, właściwie to jest, tak wydajemy. Wydaliśmy po raz pierwszy taką opisaną, świetnie sfotografowaną i wspaniale zaprojektowaną przez projektantów graficznych z naszego instytutu publikację poświęconą najlepszym dyplomom z lat 2015-2017. Była to publikacja, tutaj to będzie widać, w ramach 50-lecia Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Ten znak projektowałem, pochwalę się ja.
Ponieważ, co jest też świetne, jako projektant graficzny współpracuję z różnego rodzaju autoramentu jednostkami w ramach Uniwersytetu Śląskiego, z wydawnictwem Uniwersytetu Śląskiego wspaniałym, projektuję okładki, potem też jedną pokażę. I nie tylko ja, bo również koledzy współpracujemy z działem promocji, więc pole doświadczeń, poligon twórczy, projektowy, jeśli chodzi o uniwersytet, mamy wspaniały i wciągamy do tego, zapraszamy do tego naszych studentów. No dobrze. Pominiemy sobie teksty. O, to na przykład jest dyplom z malarstwa. To też jest dyplom z malarstwa. To są dyplomy z rzeźby, z rysunku, z malarstwa, ale z pewnością, kiedy będziecie mogli już u nas studiować, albo potem będziecie mogli też sobie odnaleźć te publikacje w internecie, obejrzycie sobie wszystko, a ja chciałem się skoncentrować na projektowaniu graficznym. Oczywiście to, na co patrzycie, też jest projektowaniem graficznym, bo ten layout, czyli tą szatę graficzną, również zaprojektował projektant. Zaraz będziemy tam, gdzie być powinniśmy. O, to jest na przykład jeden z naszych dyplomów, projekt identyfikacji wizualnej oraz aranżacji wystawy Five w Muzeum Sztuki Współczesnej Mocak w Krakowie. I to jest dyplom zrealizowany w pracowni profesora Tomasza Jędrzejko, nawiasem związanego czy pochodzącego z Akademii w Łodzi. To jest właśnie jeden z dyplomów tak zwanych opakowaniowych. Jest to opracowanie graficzne, identyfikacja wizualna firmy wraz z opakowaniami, zaprojektowane w pracowni profesora Tomasza Kipki, który jest jednym z naszych najlepszych specjalistów w dziedzinie projektowania opakowań. To również jest praca z pracowni profesora Tomasza Kipki poświęcona ilustracji. Bardzo mocną mamy w Cieszynie ilustrację. Akurat tutaj taką główną pracownią jest pracownia profesora Sebastiana Kubicy i również moja, ponieważ zajmujemy się projektowaniem wszystkiego, co wiąże się z wydawnictwami, z książkami. I to są projekty, które często potem są realizowane. Robimy prototypy, a nawet są realizowane w takim kontekście, powiedziałbym, wdrożeniowym, czyli trafiają pod strzechy. A to bardzo interesujący nie tylko ze względu na oprawę graficzną projekt, ale również ze względu na ideę, z jaką się łączy. To jest identyfikacja wizualna takiego festiwalu, to było opisane jako przegląd, ale to zamieniło się w festiwal ART+. To jest festiwal sztuki, który organizują w całości studenci samodzielnie, oczywiście współpracując w ramach samorządu. My jako instytut pomagamy im, dofinansowujemy różne przedsięwzięcia, na przykład druk zaproszeń, katalogów, plakatów, w ramach oczywiście naszych możliwości, ale studenci pracują tutaj samodzielnie. Jest to dla nich taki, powiedziałbym, takie laboratorium, które pozwala im sprawdzić się jako samodzielni, profesjonalni twórcy, organizatorzy, redaktorzy i tak dalej. Więc festiwal jest bardzo wartościowy, a przy okazji, co tu kryć, jest to świetna zabawa. Kolejny przykład naszych dyplomów właśnie wydawniczych. O, to mój dyplom, to znaczy mojej studentki i to jest interfejs aplikacji takiej pozwalającej poruszać się po turystycznym mieście Żorach. Jak ktoś pochodzi z Żor, to wie na pewno, że jest to wspaniałe miasto turystyczne. No, żartuję trochę, ale parę atrakcji tam jest, ale najważniejsze w kontekście Żor było zaprojektowanie aplikacji, która sprawi, że poruszanie się po tych wszystkich interesujących w ramach tej miejscowości miejscach będzie proste, a przy okazji sam interfejs poprzez swoją jakość graficzną spowoduje, że miasto czy ta przestrzeń stanie się jeszcze bardziej atrakcyjna i to się, muszę powiedzieć, bardzo udało. Jestem z tego dyplomu i z mojej dyplomantki Marty dumny. W ogóle jesteśmy dumni ze studentów na ogół. No, może wyłączymy już to współdzielenie ekranu. Tak, to znowu ja. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. O, to też jest projektowanie graficzne. To jest taki album pod tytułem Skłonności do ostrości. Tak wygląda. Zresztą taki album to trzeba zobaczyć na żywo, trzeba go dotknąć, powąchać, strzelić sobie z gumki, która jest tutaj po to, żeby się nie otwierał sam. Natomiast on jest bardzo istotny, dlatego że dokumentuje prace ilustracyjne naszych studentów z różnych pracowni. To są ilustracje do tekstów literackich, to są ilustracje do krótkich haseł, ale generalnie chodziło o to, żeby pokazać pracę studentów poprzez taki quasi-szkicownik. Zostało to wspaniale wydrukowane, nawiasem mówiąc zaprojektowane przez naszych doktorantów i sfinansowane przez Uniwersytet Śląski częściowo, wobec czego jakość poligraficzna, edytorska jest na najwyższym poziomie, a przy okazji jest to portfolio, które każdy student dostał, uczestnik tej publikacji oraz wystawy, bo towarzyszyła temu wystawa w Legnicy, międzynarodowa, o międzynarodowym zasięgu. Każdy student dostał takie portfolio i jest to dla niego argument później przy szukaniu pracy.
przy rozwijaniu własnej kariery. Profesjonalne wydawnictwo z tekstami tłumaczone na język angielski, świetnie wydrukowane, prezentujące pracę całej grupy studentów z różnych roczników. Co jakiś czas wydajemy tego rodzaju materiały. Co jakiś czas zabieramy naszych studentów na warsztaty, na przykład do Ostrawy, gdzie mamy przyjaciół na Wydziale Sztuki, Fakulta Umeni. To jest bardzo niedaleko z Cieszyna. Mam nadzieję, że wkrótce otworzą granice, będzie można bez problemu podróżować. Jest tam znakomite laboratorium druku sitowego, do którego jeździmy i wspólnie ze studentami przygotowujemy projekty na ogół plakatów, a potem te projekty przekładamy na wystawy, które krążą sobie po Polsce, a nawet i za granicę. Wobec czego nasza oferta dydaktyczna jest bardzo szeroka. Ja tutaj koncentruję się na projektowaniu graficznym, ponieważ jest mi szczególnie bliskie. I jest ona, ta oferta dydaktyczna, co podkreślam jeszcze raz, taką przygodą intelektualną. Ale wracając do, przepraszam, coś mnie drapie. O, metka. Metka też była przez kogoś zaprojektowana. To też jest projektowanie graficzne. To też jest coś, co można zaprojektować bardzo dobrze, a co można zaprojektować beznadziejnie i przynieść wstyd sobie i instytucji, którą się reprezentuje. Wszystko, co nas otacza, wszystkie komunikaty graficzne, to jest, wszystkie komunikaty wizualne, to jest właśnie projektowanie graficzne. Dam wam taki przykład, już może na koniec. On jest dosyć mocny, taki powiedziałbym hardkorowy, ale jakże znamienny. Tylko żeby to zrobić, potrzebna mi jest książka. W internecie wprawdzie jest wszystko, jak powiadają, ale ja jestem zwolennikiem książek i muszę powiedzieć, że nasi studenci z czasem, nawet jeśli początkowo przywiązani są bardzo do cioci Wikipedii i wujka Google, to z czasem przekonują się do książek. Książki łączą sobie, powiem jeszcze to, bo to bardzo istotne, książki łączą sobie różnego rodzaju doznania zmysłowe. No, oczywiście przede wszystkim najważniejsze w książce jest to, co jest jej treścią, ale forma książki jest równie istotna. Książka jest obiektem, jest przedmiotem, jest obiektem kulturowym, jest przedmiotem niezwykłym. Ale miałem opowiedzieć pewną historię hardkorową, więc już to robię. Mianowicie w latach 90.
Miał miejsce pożar na lotnisku w Düsseldorfie. Zginęło kilkanaście osób, spłonęło po prostu żywcem. Dlaczego spłonęło? Ponieważ w tym wszystkim, co się zdarzyło przy pożarze, czyli w dymie, w panice, nie mogli znaleźć, nie mogli dokładnie obejrzeć drogi ewakuacyjnej, ponieważ system identyfikacji wizualnej był na tyle niesprawny, że niewidoczny lub mało widoczny. I niektórzy ludzie nie wiedzieli, gdzie mają uciekać. Weźmy do tego jeszcze panikę, dym, krzyki. To jest bardzo ekstremalna sytuacja. I po tej tragedii zaproponowano jednemu z najwybitniejszych żyjących projektantów graficznych świata, Erikowi Spiekermannowi, to ten pan, zaprojektowanie nowej identyfikacji wizualnej i komunikacji wizualnej na lotnisku w Düsseldorfie. I on to zrobił. Zaprojektował wszystkie sygnały, strzałki, informacje, gdzie pójść, gdzie wyjść, gdzie wejść, gdzie zjeść obiad, gdzie wejść w stronę bramek z odprawą graniczną i tak dalej, i tak dalej, gdzie uciekać w razie pożaru. Wszystko to zaprojektował tak, żeby po pierwsze działało, oczywiście łączyło się to z różnego rodzaju testami, a po drugie, żeby działało i jeszcze wyglądało pięknie. I to się udało. W projektowaniu graficznym najważniejsze, szczególnie w niektórych jego aspektach, jest, by zaprojektować coś w ten sposób, żeby działało, żeby było użyteczne, skuteczne. Wysłany komunikat o treści A ma dotrzeć do odbiorcy i być przez tego odbiorcę odczytany A. Ale oprócz tego jest coś bardzo istotnego, trudnego do uchwycenia. A mianowicie to, że komunikat musi jeszcze przy okazji dobrze wyglądać. Musi sprawić, że chcemy na niego spojrzeć. I połączenie tych elementów użytecznych, takich utylitarnych, racjonalnych, z estetycznymi, z tymi, które wiążą się z pięknem, to właśnie jest robota projektantów graficznych. To jest robota bardzo trudna, ale nie ma lepszej. Tego właśnie się uczymy. Między innymi tego się uczymy w naszym instytucie. Nie wiem, czy was zachęciłem. Sam siebie zachęciłem. Naprawdę chciałbym tam studiować. Tylko że już za stary jestem trochę na to. Zapraszam was do Uniwersytetu Śląskiego. Zapraszam was do Instytutu Sztuk Plastycznych. Zapoznajcie się z naszą ofertą dydaktyczną, a jeśli zdecydujecie się studiować, to myślę, że nie będziecie żałowali. I myślę, że kończąc uczelnię, Będzie wam strasznie żal, że to koniec. Ale to wcale nie musi być koniec, bo mamy jeszcze studia doktoranckie. I doktoranci, którzy potem u nas współpracują jako wykładowcy, są w ostatnich latach chyba jedną z najlepszych spraw, jaka się nam zdarzyła. Młodzi ludzie, którzy nas wspierają. Zespół jest bardzo zróżnicowany. Mamy profesorów starszych, mamy profesorów dość młodych, mamy bardzo młodych doktorantów, którzy również są wykładowcami, więc to też gwarantuje bardzo różne podejście do kwestii dydaktycznych, ale przede wszystkim sztuka, piękno to są wartości, na których nam bardzo zależy. No i oczywiście bardzo zależy nam na naszych studentach. Do zobaczenia w Cieszynie.